1 sierpnia będziemy obchodzić 74. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Z tej okazji zapraszam na wyjątkowy koncert, w którym każdy będzie mógł wziąć udział. Nasze wspólne śpiewanie poprowadzą ursynowskie chóry Ars Chori, Juvenis oraz gościnnie Ab Imo Pectore, wszystkie pod dyrekcją Zbigniewa Tupczyńskiego. W tym roku świętujemy także doniosłą rocznicę stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości. Dlatego nasz śpiewnik powstańczy wzbogaciliśmy także o pieśni patriotyczne i legionowe. Niedziela, 29 lipca, godzina 20:30, plac pod kościołem Wniebowstąpienia Pańskiego, Aleja KEN 101. Śpiewajmy razem dla Niepodległej.
Niech płynie z nieba dumny śpiew. Wierzymy, że wrog sprawiedliwy odpłaci za przelaną krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
No i praktycznie powinienem powiedzieć, że to już koniec.